Krzysztof Stanowski powiedział, że ty...
On z nim się nie zaręczam, żeby nie było tak.
Z nim nie, zdecydowanie nie. Z tego co wiem, on chyba jest zajęty, ma żonę i tak dalej.
Zdecydowanie tak, wspaniałą żonę, którą pozdrawiamy serdecznie.
Ale on stwierdził, właściwie powiedział, że ty no, rezygnując z pracy u niego, zrobiłaś to dlatego, że otrzymałaś propozycję marzeń. I czy ta propozycja marzeń to była właśnie Afryka Express?
Tak, tak. To była moja propozycja, to była propozycja marzeń. Perspektywa właściwie wtedy, no bo wtedy to wszystko gdzieś się dopiero toczyło. Natomiast pojawiła się na horyzoncie taka perspektywa, że być może będę miała okazję podejść do tego programu i być może skończy się to moją obecnością w tym formacie jako prowadząca. No i to rzeczywiście zapaliło w mojej głowie, zapaliło w moich oczach takie światełko, że to rzeczywiście było moje zawsze marzenie, by zobaczyć, jak wygląda taki format, bo to jest też ogromna produkcja i fajnie, jeśli ktoś się interesuje telewizją, nie tylko pod względem tego, kto jest na ekranie, ale też jak się produkuje taki format, no to to jest spełnienie marzeń i bardzo się z tego cieszę, że dostałam taką możliwość i taką szansę i jestem za to wdzięczna.
A miałaś na przykład okazję porozmawiać z Darią Ładochą, albo ona ci coś napisała, pogratulowała, dała jakieś rady?
Daria przyszła do mnie w okolicach ramówki mniej więcej, czyli to był początek marca powiedzmy. Pogratulowała, ja powiedziałam, że bardzo dziękuję. No, mam nadzieję, że będzie okazja się z nią gdzieś przeciąć i zapytać, czy ma dla mnie jakieś rady, ale zrobiła to bardzo z klasą. Doceniam to szczególnie mocno i mam nadzieję, że zrobię to tak dobrze, jak ona to robiła. O tak.
Jasne, bo ja na przykład miałam przyjemność też rozmawiać z Edytą Zając i ona mi powiedziała, że właśnie no czasami w tych sytuacjach, gdy jedna osoba zastępuje drugą, no są jednak takie konflikty czy niesnaski. Ona akurat zastąpiła Klaudię, ponieważ Klaudia zaszła w ciążę, więc no wiadomo, nie mogła prowadzić programu, czyli rozumiem, że tutaj pomiędzy wami też się to odbyło z klasą, tak jak powiedziałaś.
Wiesz, my się nigdy z Darią nie przyjaźniłyśmy, bo się nie znałyśmy. To było jakieś, może z raz w życiu się przecięłyśmy. Natomiast tak jak mówię, spotkałyśmy się raz i to była taka powiedzmy pierwsza konfrontacja po tej sytuacji, kiedy już wiedziałyśmy, jak to będzie dalej wyglądać. Przebiegała bardzo pokojowo i myślę, że sympatycznie. Mam nadzieję, że Daria też to tak odbiera i jest to na pewno przeżycie dla każdego, bo kiedy wiesz, że ktoś traci jakiś program, wiem, że to niebawem zyska może coś kolejnego, więc to na pewno gdzieś ten cykl się będzie kręcić. I myślę, że tą siłę i tą energię Daria na pewno przełoży i na inne wspaniałe projekty. Ale tak jak przed Darią była Agnieszka, te prowadzący się zmieniają, formaty się zmieniają i taka jest chyba kolej rzeczy w telewizji, że tak po prostu to wygląda, a no tak jest, no po prostu.
Trzymamy bardzo mocno za ciebie kciuki. Kiedy wyjeżdżasz, wylatujesz właściwie?
Już niebawem, natomiast nie mogę powiedzieć, ale niebawem wylatuję, więc już powoli szykuję swój skład walizki, o tak.
A znana już jest lista uczestników? Przynajmniej ty ją znasz?
Nie. Serio, mówię z ręką na sercu, jeszcze nie znam, to jest wszystko niespodzianką również dla mnie, ale coś czuję, że będzie mocno.